Siema, siema byku. Jak tam otworzyli ci siłownię? Napieprzasz już w publicznej siłowni. Ja zostaję tu w swojej na zawsze. Od czasu do czasu, raz na jakiś czas się przy okazji odwiedzi oczywiście siłownię publiczną, co by innym sprzętem potargać. A jakby co, to wpadnij do mnie na trening. Poszalejemy. Dzisiaj robimy sobie bareczki. Zrobimy sobie rozgrzeweczkę. Oczywiście lecimy tym ciężkim ciężarem. Nie mniej jak pięć powtórzeń, nie więcej jak siedem osiem. Można powiedzieć, że już jakiś czas temu robiłem sztangą. Ostatnie dwa albo trzy treningi robiłem właśnie hantelkami. Nie wiem, jak to dzisiaj pójdzie, bo dowalimy troszkę ciężaru. Będę opuszczał do kąta prostego. Tutaj, okolic nosa i, i do góry, co, co się może niektórym nie podobać, bo to technicznie prawie no niewskazane, tak. Ale co tam. Dobra, koniec pieprzenia, czas działać. Lecimy z tym ciężarem. Hej! Pięć powtórzeń, pięć serii. Oczywiście zawsze mam tak, że drugie, trzecia, druga, trzecia seria to, to jest jakby troszkę więcej mocy. Jakby jedno powtórzenie więcej bym zrobił. Zobaczymy, jak to pójdzie. Fajnie. Pięć razy poszło do, do linii nosa, do kąta prostego w łokciu. Zrobimy pięć razy, dowalimy bareczki dzisiaj. Ostro. Dobra. Piąta seria. Piąta seria. Ostatnia. I walka. To już nie będzie lekkie. To już będzie walka z tym ciężarem. Hej!
Poszło! Poszło siła! O matko! Drugie ćwiczenie. Co na drugie zrobimy? Coś w ten sposób. Ogień. Zaczyna się robić gorąco. Cyk, spina, lecimy dalej. Dowalimy ciężaru. O! To jest to. I co? Zrobimy sobie przód barków. Unoszenie. Fuh. Mega ciężko. Mega ciężko. Ale dobijamy te bareczki. Kiedyś często robiłem to łamanym gryfem. Ale jakoś teraz mi ostatnio prosty przypasował. Ogólnie pasowałby, pasowałoby ten gryf wymienić na dwumetrowy. Poszerzyć te stojaki i te stojaki też poszerzyć. Trzeba będzie coś pomyśleć z czasem. Spawarka, cięcie i, i to zrobić. Dobra. Kurde, co by tu zrobić, żeby dostać jakiegoś kurde gratisa w zamian za reklamę od jakiejś firmy S F D, K F D, Olimp, Trek. W zamian za reklamę jakiegoś suplementu jakiś gratis też właśnie dostać. Pasowałoby coś pokombinować. Tylko czy to się uda? To się chyba nielicznym udaje. Ale można by było z czasem coś spróbować. Fajnie by było, jakby jakiś drobny suplemencik wpadł. W zamian właśnie za reklamę na kanale. Jak myślisz, byku, uda to się, czy to się nie uda? Czy jest taka szansa, czy nie ma? Co nawet o tym pomarzyć? Hmm? Nie ma co marzyć, trzeba dźwigać.
Trzeba dźwigać. Dowalę jeszcze do tego dwa i pół kilo. Ze dwa i pół kilo dowalę do tego i, i wystarczy. Zrobiłem osiem powtórzeń. Tak sobie zrobić następne serię cztery, sześć powtórzeń. Żeby było ciężko, to będzie dobrze. I będziemy powoli kończyć ten trening barków. O. Dowalimy ciężaru. O. To jest to. I co? Zrobimy sobie przód barków. Unoszenie. Fuh. Mega ciężko. Mega ciężko. Ale dobijamy te bareczki. Kiedyś często robiłem to łamanym gryfem. Ale jakoś teraz mi ostatnio prosty przypasował. Ogólnie pasowałby, pasowałoby ten gryf wymienić na dwumetrowy. Poszerzyć te stojaki i te stojaki też poszerzyć. Trzeba będzie coś pomyśleć z czasem. Spawarka, cięcie i, i co zrobić. Dobra. Walczymy z ostatnią serią. Piąta seria. Masakra. Jest masakra. Ale barki puchną. I o to chodzi. Pompujemy je mocno. Dwa ćwiczenia zrobione, nawet trzy ćwiczenia zrobione, bo tył barków sobie na samym początku zrobiłem. To jeszcze trzy ćwiczenia zrobimy, jeszcze jedno czwarte. Podciąganie do cysków. Dowalimy oczywiście ciężaru. I pięć seryjek po pięć powtórzeń, może sześć, a może cztery. Zależy, jaki ciężar sobie tam dorzucimy. Dobra. Zakończone. Zakończone. Co myślisz o tym treningu? Jeśli coś robiłem źle, napisz w komentarzu. Na następnym treningu spróbuję się poprawić. Wiadomo, przy ciężkim treningu, przy dużych ciężarach, pięciu powtórzeniach, technika nigdy nie będzie idealna. Ale zawsze coś minimalnie da się to skorygować. Także like, komentarz, subskrypcja, cyk spina i do następnego. Cześć, trzymajcie się.